No to cześć, zapakujcie ze mną kalendarz adwentowy, dwanaście okienek, ale tym razem z charmsami. Tak wyglądają charmsy, jest tu ponad trzydzieści sztuk i posegregowałam plus minus, jak ten kalendarz ma wyglądać. E, znajdują się tu okienka od dwóch charmsów po sześć, <laughs> jeżeli chodzi o ostatnie okienko. Dobra, zapakujemy pierwsze okienko. E, znajduje się tutaj kwiatuszek i muchomor. On jest dość dużego rozmiaru. I oczywiście zamykamy tak jak w poprzednim kalendarzu. I tak on wygląda. Pierwsze okienko. W drugim okienku mamy już trzy charmsy. I znajduje się tu misiu, e, kaczuszka niebieska i też taki e, drink z ruchomą, dosłownie tak, rurka jest taka gumowa, więc ona jest trochę też ruchoma. Typowo coś świątecznego, czyli mandarynka moim zdaniem i czekoladka. Uważam, że te dwie rzeczy są chyba najbardziej świąteczne. Bo mi się zawsze kojarzyło właśnie z świętami. I tak wygląda trzecie okienko. W czwartym okienku y, mamy pizzę i jakiś napój. Uj. Do kolejnego okienka mamy um, <laughs> likier i zagryzione jabłko. A dokładnie to już jest zjedzone jabłko. W okienku mikołajkowym mamy już cztery charmsy. Jest tutaj lodzik. Kolejnym jest znowu jakiś napój. Mamy tutaj e, słonika i kaczuszkę żółtą. W siódmym okienku mamy dwa razy misie i kotka. W ósmym okienku mamy okulary czerwone i lizaka.
W dziewiątym okienku znajduje się telefon. Jest to ten stary telefon, który mi się podoba z tą kropką. I do tego czekoladowe lody, czyli w kolorze już dosłownie czekolad... Czekaj, czekoladowe lody? Yy, nie, czekoladowa czekoladka. W sensie kolor. <laughs> Nie wiesz. <laughs> Tak wygląda. Okienko dziewięć. W okienku dziesiątym mamy znowu misie Haribo. I tym razem mamy całe jabłko z serduszkiem wykrojonym. W okienku mamy banan. Jest tutaj też, yy, jak się to nazywało? <laughs> Donat. To jest donat. I mamy chlebki w koszyczku. A w dwunastym okienku znajdują się takie kule. Jedna kula. Jest też druga z takimi mniejszymi kulkami. Do tego jest duży lód, bo wcześniej mieliśmy małe. Jest też e, McDonald's frytki. Tutaj mamy też jakieś ciastko, ciastko. To nie jest ciastko, to jest chleb z jajkiem. I do tego mamy też jakiegoś donacika. A nie, to jest to ciastko. To jest to ciastko, które jest zawsze w świętach. To jest babka. Tak, tak. Chyba babka się to nazywało. Więc y, też mamy klasykę, czyli babkę. <laughs> Babka musi być w każde święta. <laughs> A nie, czekaj, to nie te święta. To jednak Wielkanoc jest babka. <laughs> No to... <laughs> Jakby ktoś pytał, ja nie obchodzę świąt. I dla mnie to jest wszystko jedno. Więc mamy też dwunaste okienko. Ogólnie, jeżeli szukasz takiego kalendarza, będzie on dostępny na moim Vinted. Tutaj będziecie mieć napisany Vinted. I jest on dostępny cenowo, to jeszcze jest do ugadania, ok, więc nie, jeszcze nie jestem w stanie podać ceny, ale będzie on dostępny na Vinted. I jak się ten film pojawi, to już będziecie mieć go na Vinted. Więc y, zapraszam. E, <laughs> kto pierwszy, ten lepszy. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka. Jeżeli Wam się nie spodobał, zostawcie lajka i komentarz, co Wam nie pasuje. <laughs> No to cześć.